Alright, that's moved us down to P three.
MiroriM kończy już swoje okrążenie i to będzie, proszę państwa, miejsce tylko trzecie. Jednak nie Ferrari z pierwszego miejsca.
Mirek, ty widzisz, który ja
Jezus, ja się,
Nie, no i nie Ferrari z pierwszego miejsca.
jestem?
Ja się tylko odmutowałem, a tu już chłopie komentator się odpala. Jest dobrze.
Oj, tu Maciej, Maciej trochę strollował, bo napisał full grid.
O, będę... A nie, nie będę startował chyba, bo tu widzę, że jest kara.
O nie, ósmy, przecież to jest start w środku.
Ale jest full grid.
Kurwa mać, no.
Ale start masz, Patryk, co jest?
Jaki start, co ty gadasz?
No chłopie, ty <laughs> taki start miałeś rakietowy.
O Jezu, do kogo tu dołączyć?
W kanapce, co ten...
No, kurde!
Ja zostałem w kanale skanapkowany. Nie ten, ten ziomek, ziomek z Alfy zamknął.
Nie wiem, ktoś tam ostro wywalił.
Z sidepoda mam uszkodzonego.
No to ten, y, M X L K. Ziomek. O i Astony se jadą.
Na Astony mnie skanapkowały.
Nie, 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 nie. Wiesz, y, to było coś takiego, Miruś, że ja byłem po twojej prawej, a w- obok mnie jeszcze pojechał jeden.
O.
Haubica się obrócił.
Dobra, przejmuję kontrolę.
Już jesteś, Patryk?
Przejmuję kontrolę.
Okej.
Chciałem na hardach startować, nie?
No bo ten twój bot mnie chce wyprzedzać, więc...
Za tobą.
Tak.
Ej, no sidepoda mam na limonkę.
Może oni...
A.
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Nie wiem, czy podłogi sobie teraz nie uszkodziłem.
Serio. Forminator
Oj,
Dwóch do boksu miało.
zobaczę.
Dawaj, jedź jeszcze S C może być albo coś.
Dwójka piątki, dwójka piątki dostali w ogóle.
No.
No tak, no jadę, no, no nie, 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 nie wycofam się. Jeszcze raz jadę do boksu, czekam na S C, liczę na to, no bo jedyne to mnie uratuje.
Czuję się teraz jak Sainz. W sensie... <laughs> Z końc na końcu stawki teraz...
Co tu się dzieje?
Jakieś skrzydło poleciało chyba. Ja nie wiem, co tam się dzieje właśnie.
e, tabliczka.
Jakie temy są przed nami?
Jezu, co...
O co chodzi?
Ile tam ludzi jest?
No, nie wiem, co tu się dzieje. Ja pierdzielę ty.
A. Nie miałem co już.
Nie.
Uwaga, uwaga!
Wiem, widziałem, widziałem. Ja nic nie mogłem zrobić.
Przestrzeliłem specjalnie, żeby was ominąć.
No i tak, jak mnie wyprzedziłeś w ogóle, Mirek.
Stron.
Powiem wam tak, mam przerąbane w tym wyścigu. Ja tak wolę na prostych. To jest hit.
A ile masz na tyle?
trzy sześć mam.
O kurde.
To się oddaję w szykanach fest. Nawet nie macie pojęcia, jak oddaję w szykanach.
Wow. Ale offroad.
Ej, patrzcie, rozwalili się.
Rozwalili się! Rozwalili się!
Rozwalili się.
Czołówka cała!
Chyba Aston jakiś.
Cała czołówka.
Cała czołówka stała w miejscu.
Yellow, yellow, uwaga.
Ale dymy są.
Pięć okrążeń, a tu już tyle się wydarzyło.
Skrzydeł nie ma. Skrzydeł nie ma. Na pewno. Były, były, stały, były te odłamki na, na torze.
Ta, pan. Nie wiem, czy ten Aston z tyłu, co jest tam bardziej, on chyba się obrócił tam.
No nie wiem, pytasz, żebyś nie dowierzał, no mam wyłączone wszystkie asysty.
H B F box. Dwa, dwa Astony box, ale łatwo. <laughs>
Ja pierdzielę, Mirek, jak, jak i my, to i oni chyba.
O, jeszcze zblokują tam. Ryszard na hardy, a Hebe dopiero na stanowisko wjeżdża.
Patrz, jak jestem wolny, nie?
No, znaczy ja się wypaliłem, ale i tak, nie?
O. Obaj na hardach są z Astona.
Który jesteś, Mirek?
Siódmy jest.
Siódmy.
A, no dobra, to tyle chociaż git.
No wina będzie fest ciężko, ale mo- jest jeszcze szansa na podium.
A co wam się wydarzyło w ogóle? Co wam się wydarzyło?
No bo tam było coś takiego, że ja miałem Mirka po lewej. Ja byłem po prawej stronie Mirka.
Vettel poleciał. Vettel D N F.
Yy, I jest.
Kurde, no. Ja hardy mam.
A to...
Co jest?
Yy, ja, no.
Ty masz hardy Mirek?
Jezus, ja nie widzę flagi!
No mam hardy.
Ja nie mam tego buga, to jest ten bug
Full S C jest.
Ej, u mnie, pokazu...
jest.
u mnie pokazuje, że masz medy.
Nie no.
No ale dobra, Mirek, wracając.
Ale kurde, czekaj, ja nie wiem co...
Jest safety car, tak?
z-
Pełny?
Tak, safety car, full safety car.
Nie no, nie dojedziemy, nie dojedziemy, nie ma szans.
Ja z... nie zjeżdżam.
Ja też nie.
Ja jadę na hardy.
Ja też na hardy zjeżdżam.
Ja nie mam żadnego komunikatu, nawet nie wiedziałem, jaką mam prędkość.
No chyba, że będzie wolniejszy, to wyprzedzę go. Ale żeby Sylsix był wolniejszy?
Wow!
Oj, Grzesiula się obrócił.
O Jezus Maria.
Ja nie atakuję Darkowan.
A, no ja muszę mu oddać pozycję, serio! I zobaczcie, gdzie ja jestem już.
No to głupia gra, naprawdę.
Bo jakiś bałwan się wyspinował, no.
Grzesiula. Znaczy to nie bałwan, ale się obrócił, no.
Tak, no. Jest bałwan, to jest taki młot.
Spin, spin, spin.
Gdybyś teraz widział, Szartka zrobił.
To jest...
Wow! Co tu się dzieje? Ja pitole, <laughs> powiem wam.
I...
To musisz teraz blokować tych, co liderują.
I znowu się rozwalił, nie wierzę.
Nie, ja będę jechał sobie.
Ej, da się coś zrobić z tym haubicą, bo on się nie nadaje.
Ja mówiłem, przepraszam bardzo, ja mówiłem tydzień temu, że on nie ma wstępu tutaj, jak nie potrafi jeździć. Sorry, ale ja o tym mówiłem tydzień temu.
On się znowu rozwala, panowie, no.
Uj, Miruś.
To nie ma sensu najmniejszego taki ziomuś.
No ja boksuję, no. Jak nie teraz, to...
No ja też.
A nie, on...
Nie. No też.
Ej,
piętnaście.
Tylko co, co zakręt go spinuje, no.
Cylsix... Cyl... Cylsix u mnie teraz hardy ma.
Ej, bez kitu też ma hardy u mnie.
Podobno gdzieś był ten błąd, w, w solo mieliśmy ten błąd w piątek.
Pitują?
No ja pituję.
No co mam zrobić?
Ja nie mam medów.
Na co?
Ja na medy.
E, Aston.
My, my na medy, my z hardów na medy zjechaliśmy.
Dobra, jadę hardy.
E, Ryszard pituje.
Ale on się wywalił.
A, wywalił się, myślałem, że tak z siebie.
I hard skrzydło.
Bartkowski miał kolizję.
Będzie tak...
Dobra, dwunasty jestem, nie jest źle.
Będzie zarządzane, Mirek.
No. Omijać problemy i dojedziemy to Pixel.
Ty gaz mi odciął.
Bo to odcina.
No i przez to straciłem do Mirka.
A, jest taki słaby restart dosyć.
Ja też mogłem więcej, ale...
Fatalny restart miałem.
Za T jeden?
No ja gdzieś tam cię może wezmę, zobaczymy.
Jezus Maria.
Ładuję do Ryszarda już.
O.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Ale zmienił linię.
Bo, bo to się... Nie planowo.
Jedź, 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 jedź.
Sorry, Darkowy, no ale ja się tego sam nie spodziewałem, że się tak znajdę.
Nie no, luz, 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 luz. Czysto.
Oj, mam tyle Sixa obok.
No tutaj spokojnie, nie palę.
Obrona. Bo...
Bałem się, że mnie...
No nie, no.
Uwaga.
Ściął mnie któryś.
No! Uwaga!
Jezus, jak ci ludzie hamują, po prostu to jest jakiś dramat.
Kurde, Furman.
No i...
Kurde, Furman. Coś ty zrobił.
Sorry.
No i fajnie, super.
Ta bomba była niepotrzebna.
Uważaj jak coś, bo ja mam te skrzydła wyższe.
Wiem, wiem, wiem.
Tarkowen. Jak coś to ten, to wyprzedzaj, to mów.
Funky, ty też uważaj, bo ja zupełnie
Coś to mów, nie?
wcześniej hamuję. Też to dawaj.
No tak, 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 ja się spalam. Uważaj na Silsixa, bo on też leci już rozpędzony.
Wiem, wiem, wiem. Mhm.
Poleciałeś, kurde.
Sorry tam, kurde, bo patrzyłem na was i nie widziałem tam miejsca, żeby nawet wycofać.
Co się stało, Berkowen?
Persix mnie walnął na, na zakręcie.
Aha, dobra.
Jeszcze muszę teraz softy, softy jechać w ogóle.
No kurde! Iszard! Czy Grzesiula? Który mnie?
Jest. What the... Chłop zahamował.
Co on robi?
Ty, chłop zahamował normalnie przed nosem.
Patrz, patrz, on w ogóle mnie ściął.
Nie rozwaliłem.
Może miał desyka jakiegoś czy coś. Niech on jedzie ten six six.
Nie, który mnie stuknął, ale...
Nie wiem.
Zgłoszę, zgłoszę za to.
Jeszcze ten Cilsix nie wie, że on za mną ciągle jedzie.
Yellow.
Aston jeden.
Ryszard.
Ryszard.
I dobrze.
Jak on mnie stuknął, to karma.
I Grzesiula.
No, setupa mi w ciul jest szkoda, no ale trudno, tak to bywa.
To karma dla dwóch.
Wiesz co, ja nie wiem, czy obniżenie przodu coś by pomogło. Akurat. Bo tu chodzi o to, że to musi być jeszcze stabilne wszystko, tak w miarę zrównoważone, nie?
Jest już D R S?
Tak?
Jest.
Mm, tak.
Tak.
Ale już jest train. Od P jeden do P pięć. Nie, do P sześć, przepraszam. Uważaj, Miruś.
Ale byłem napędzony.
Widzę, że ty się wypaliłeś już, Mirek.
No. No ja próbuję ich gonić, nie?
Ja też ja się cały spaliłem, nie?
Wiedziałem.
Ja cię, cię nie palę nawet.
Co tam?
Nie kropi deszcz?
Nie.
Naprawdę?
Nie, nie, za jasno jest.
Kurwa.
Nie, nie kropi.
Yy, miałem to...
Grzesiula się rozwalił.
Nie, błagam nie S C, błagam nie S C.
S C, S C, S C.
No.
S C?
S C.
Tak.
Jest, dziękuję.
Dobra.
Słuchajcie, yy, deszcz kropi, jak byłem w solu. Chyba.
Nie, nie, nie ma deszczu, nie ma deszczu.
Ale tak, kropi, ale także nie będzie na intery.
Nie ma deszczu żadnego.
Nie.
Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Ma.
No co robisz, chłopie? Nie wyprzedzaj mnie.
S C. Dobra.
Softy?
No co robi T B?
Dobra, zobaczymy, co czołówka zrobi.
No nie wiem, czy softy właśnie.
No nie, no nie zjeżdżamy, po co?
A jak box to na medy czy na softy?
Ale po co, box?
Softy. Softy dojedziesz. Tym bardziej, że masz świeże.
Ja bym nie jechał bez dym.
Zjechali.
Ja nie zjeżdżam.
Też nie zjeżdżam.
Ja zjeżdżam.
Wolę zostać.
Jak z przodu to zostań, jak z tyłu to tego.
Kto prowadzi?
Six.
Cylsik prowadzi. Tym razem nie ryba.
Chyba.
Ryba prowadzi.
Ryszard to zaspał. Dobra, ja odpuszczam na tym pierwszym kółku.
Oj, sorry, Darkowen.
Spoko.
Jest, bo half spin.
No tak jesteś szybki, nie? Widzisz to?
No.
Ty, ty zyskujesz?
Niesamowite w sumie.
No.
Kurde.
Obrócił się B i obrócił się jakiś e, Alfa.
Jest.
Piłkę się obrócili.
Dostałem strzała.
A to nie ode mnie już.
E.
No, kuźwa kamys.
Nie wierzę, jak nie mam D R S-u. Kurde.
Okay, gap ahead is two point four seconds.
Ale się biją.
Dobra, dobra, jest git, jest git. Jest P sześć, jak jeżeli to niego nie zepsuje.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
A!
Będzie fotofinish.
Dobra, Funkey, ale dobrze, znowu dowozimy, znowu dowozimy.
Jest P sześć! Kurna, na takich ustawieniach!
Kozak.
Git. Blisko,
Nice.
Na ustawieniach na deszcz!
blisko, blisko, blisko.
P trzy z
Brawo, brawo panowie.
So...
uszkodzoną podłogą.
Mi, Mirek, ja przypomnę ci, że w
Sorki, jakąś wyścig zepsułem.
Ustawieniach na deszcz, kurde, bele.
pewnym momencie byłem czterdzieści, nie, trzydzieści sekund za os-, dziewiętnastym.
Byliśmy na końcu, no. Ty byłeś ostatni, ja byłem przed przedostatni.
Tak, ja byłem ostatni w pewnym momencie wyścigu.
<laughs>
Jestem P cztery, ja jestem tak zadowolony, Ziemia wygrywa.
Ja nie wierzę w to moje miejsce, tak szczerze też, panowie, nie wierzę, nie?
Brawo, panowie.